Witam najlepszą społeczność na rynku krypto. Lecimy sobie z szybkim omówieniem Launchpada. Zanim do tego przejdziemy, wejdzie, wejdziemy sobie jeszcze w zakładkę derywatywy, więcej niż derywatywy i wejdziemy sobie w zakładkę głosowania, ponieważ e, myślę, że wielu z nas może e, oddać głos na jakiś e, projekt, który tutaj będzie dodawany do, do futuresów. I tak, ja, mam odda- ja mogę oddać jeden głos. Teraz tak sobie tutaj przejdziemy. Co to są w ogóle te buy votes na, na Bybicie? ByBit Users, czyli użytkownicy Bybita mogą głosować na jakiś ulubiony projekt, który będzie wylistowany na, na handel z dźwignią. Nie potrzebujecie do tego K Y C. Aby otrzymać ten jeden głos, tak jak tutaj ja mam, ten jeden vote, musicie mieć minimum pięćset bitów. Ja się właśnie do tego pułapu zaliczam, a ewentualnie możecie zrobić też weekly trading volume w dolarach, czyli przykładowo, żeby otrzymać ten jeden głos, musicie mieć volume na poziomie pięciu tysięcy dolarów, czyli przykładowo macie pięćset dolków na giełdzie, sprzedajecie i kupujecie bitcoina, e, inaczej, pięć razy kupujecie bitcoina i pięć razy go sprzedajecie i dzięki temu otrzymujecie jeden głos, ale to jest tak słowem, słowem wstępu, nie jest to zbyt e, jakoś mega ważne. No i tutaj jeżeli wybierzemy odpowiedni projekt z tych pięciu, czyli mamy dwadzieścia procent szans na wybranie projektu, który wygra, dostaniemy później jakieś nagrody. Ja sobie wybieram tutaj C K, all in, no i oddaję swój głos. Dobra, to tak słowem, że tak powiem, wstępu. Lecimy sobie teraz do zakładki Launchpad, ciach. I jak widzicie, już jest na S L G robiony snapshot period, czyli teraz tak, wchodzimy sobie tutaj i, i, i jak widzimy, dzisiaj jest czternasty, czyli od czternastego jest robiony snapshot period, który potrwa do dziewiętnastego i przez te całe pięć dni będzie zliczane wasze saldo albo bitów, albo U S D T, w zależności od tego, poprzez co chcecie po prostu wchodzić do tego launchpada. No więc generalnie od dnia dzisiejszego musicie już mieć, jeżeli chcecie wziąć udział w loterii, minimum sto jeden U S D T, a jak chcecie wchodzić przez bity, no to musicie mieć na swoim koncie bity. Później jak dziewiętnastego już ten snapshot minie, ten okres tego snapshotu, gdzie są, gdzie zliczane jest wasze saldo bitów lub U S D T, to w ciągu jednego dnia, nawet, nawet tego samego dnia, będzie, że tak powiem, distribution period, czyli po prostu będą te tokeny S L G przyznawane do waszego konta i będzie też alokacja tych, tych poszczególnych projektów, znaczy tego poszczególnego projektu i od razu będziecie mogli go sprzedać. Tutaj macie całą też informację odnośnie tego snapshotu period. W skrócie, nic na razie nie robicie, po prostu musicie mieć saldo ewentualnie sto U S D T lub bity, w zależności od tego, co chcecie wchodzić, i po prostu przez pięć dni teraz będzie zliczane wasze saldo. Pamiętajcie, że musicie mieć średnią minimum, jeżeli chcecie wziąć udział w loterii, bo podejrzewam, że większość ludzi będzie wchodziło przez loterię, musicie mieć, e, od dnia dzisiejszego sto U S D T na waszym koncie, chyba że na przykład wejdziecie od piętnastego, to wtedy już będziecie musieli mieć na przykład sto dwadzieścia U S D T, żeby wiecie, żeby ten balans, czyli ten average, to po prostu ta średnia z waszego, z tych pięciu dni, żeby była po prostu sto dolarków. No, myślę, że wszystko, e, jasne. Ja już na jednym koncie, e, mam bity, na drugim koncie mam sto dolarków na giełdzie. Czekamy teraz pięć dni, później będziemy subskrybować i, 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 i to tyle. Pozdro wariaty.